Misiulek ma jedzonka pod dostatkiem. Brudkę ma jeszcze brudną. Skończył jeść, zrobił sobie przerwę. Misiunio. Misiulku. Misiulek obserwator. Przybrał nieco na wadze. Ewidentnie. Widać to gołym okiem. O. Przypomniał sobie, że tam jeszcze jest jedzonko. Musiał się troszkę podrapać, zastanowić. O! Chyba go muszki denerwują, co, misiulku? Muchy denerwują misia? No proszę. No niech je, kochany. Proszę. Co się dzieje? Misiulek je. Prawda go, te muchy i trzeba odganiać muchy od niego, jak je. Żeby misio mógł spokojnie jeść. I listek z ogonka też ściągniemy misiulkowi. No proszę dać. O. Listek z ogonka ściągniemy i niech misio je sobie spokojnie. Kochany miś.